Ale było dobrze, więc poszliśmy, spotkaliśmy się w Rzymie. Nasza pierwsza randka była w Paryżu. Serena Williams jest rozwiedziona. Ona i jej mąż są w separacji od ponad roku i finalizują rozwód. Takie właśnie plotki krążyły w ostatnich dniach na temat małżeństwa Sereny Williams i Alexisa Ohaniana. Znani z otwartości na temat swojego związku, ich nagły brak wspólnej obecności w mediach społecznościowych stał się żywym dowodem. Ale jaka jest prawdziwa historia? Czy te pogłoski są prawdziwe? Po miesiącach spekulacji Serena w końcu przerwała milczenie, odpowiadając na plotki emocjonalnym i szczerym oświadczeniem. Posłuchajmy, co ma do powiedzenia. Ostatni raz Serena podzieliła się zdjęciem z mężem w sierpniu 2023 roku, przez co wiele osób zastanawiało się, czy w ich małżeństwie mogą pojawić się problemy. Oliwy do ognia dodaje fakt, że Serena ostatnio większość czasu spędzała, ciesząc się europejskim latem, często w towarzystwie sióstr Venus Williams i Lindri Price, a także ich matki. Jej kanał na Instagramie jest pełen zdjęć z jej udziału w ważnych wydarzeniach, takich jak pokaz mody Gucci, ale nigdzie nie można znaleźć Alexis. Warto zauważyć, że na tych zdjęciach Serenie brakuje również obrączki, co nie umknęło uwadze jej fanów o sokolich oczach. Brak postów z okazji Dnia Ojca jeszcze bardziej nasilił krążące plotki. Serena, która zwykle bardzo głośno opowiada o świętowaniu ważnych osób w swoim życiu, w tym czasie milczała w mediach społecznościowych. Dla pary, która większość swojego życia podzieliła się w internecie, ta cisza mówi wiele. Z drugiej strony Alexis Ohanian w dalszym ciągu dzieli się aspektami swojego życia w sieciach społecznościowych, w tym postami na temat swoich wystąpień publicznych i roli ojca. Jednak Serena jest również zauważalnie nieobecna w tych postach. Ta wzajemna nieobecność w życiu internetowym skłoniła fanów i obserwujących do zastanowienia się, czy para nadal jest tak silna, jak kiedyś się wydawało. Jednak wśród kłębiących się plotek i spekulacji Alexis podjęła subtelną, ale wpływową decyzję, która zdawała się odpowiadać na plotki bez bezpośredniej konfrontacji z nimi. 5 lipca zamieścił na Instagramie zdjęcie, na którym on i Serena jedzą razem kolację. Selfie, na którym Serena uśmiecha się ciepło, pochylając się w stronę Alexis, która siedzi obok niej. Wydaje się być szczerym momentem między nimi. Alexis, z obrączką na widoku, po prostu podpisała zdjęcie GM, co oznacza dzień dobry. Post wywołał lawinę reakcji ze strony fanów, z których wielu zinterpretowało go jako bezpośrednie obalenie plotek o rozwodzie. Dla tych, którzy ośmielają się wątpić w miłość, to zdjęcie, skomentował jeden z obserwujących, powtarzając uczucia wielu, którzy postrzegali to zdjęcie jako deklarację trwałej więzi pary. Inny obserwator zauważył, uściślając plotki, sugerując, że zdjęcie było celową decyzją mającą na celu stłumienie krążących spekulacji.
Pomimo uspokajającego zdjęcia nadal pozostają pytania. Przedłużająca się nieobecność pary w mediach społecznościowych, zaginięcie obrączki Sereny i brak osobistych wiadomości od którejkolwiek ze stron na temat ich związku nadal pozostawiają pole do spekulacji. W świecie celebrytów, gdzie każdy publiczny gest jest analizowany, takie nieobecności i milczenia często mówią więcej niż słowa. Historia romansu Sereny Williams i Alexisa Ohaniana przypomina niemal współczesną baśń, pełną przypadkowych spotkań, odważnych posunięć i niezaprzeczalnej chemii. Ich wspólna podróż rozpoczęła się w najbardziej nieoczekiwanym miejscu, na drugim końcu świata, od ich domów w romantycznym Rzymie. Był maj 2015 i los sprawił, że zatrzymali się w tym samym hotelu. Serena Williams, jedna z najwybitniejszych tenisistek wszechczasów, była w Rzymie na Italian Open. Jak zawsze skupiła się na korcie, przygotowując się do dodania kolejnego tytułu do swojej i tak już znakomitej kariery. Alexis Ohanian, współzałożyciel Reddita, przyjechał do miasta z innego powodu. Był prelegentem podczas globalnej konferencji Festival of Media, najważniejszego wydarzenia w świecie mediów cyfrowych. Ich ścieżki skrzyżowały się w miejscu odległym od ich światów kortów tenisowych i konferencji technicznych, czyli w hotelowym basenie. Historia ich pierwszego spotkania jest zarówno urocza, jak i zabawna. Jak obaj pamiętają, wszystko zaczęło się przy stole przy basenie. Serena skierowała swój wzrok na konkretny stół, ale odkryła, że jest on zajęty przez Alexis. Nie będąc osobą, która łatwo się wycofa. Serena dała jasno do zrozumienia, że chce mieć stół, co doprowadziło do zabawnej bójki między nimi o to, kto go przejmie. Ta beztroska konfrontacja mogła się na tym zakończyć, ale zamiast tego stała się iskrą dla czegoś znacznie większego. Po ich pierwszym spotkaniu coś w Alexis zaintrygowało Serenę i uczucie było odwzajemnione. Mimo że ich życie było zupełnie odmienne, Serena ze swoim rygorystycznym harmonogramem tenisa i Alexis ze swoim imperium technologicznym znaleźli połączenie, którego żadna z nich nie mogła zignorować. Serena, która zwykle była skupiona na grze i uważała na rzeczy rozpraszające, postanowiła spróbować. Wkrótce po ich spotkaniu w Rzymie zaprasza Alexisa na spotkanie z nią w Paryżu, mieście będącym synonimem romantyzmu. Alexis zastanawiała się później nad tą odważną decyzją w wywiadzie dla Vanity Fair w 2017 roku, opisując swoje ówczesne przemyślenia. Przyznał, że nie jest do końca pewien, czy Serena poważnie rozważa spotkanie. Nawet jeśli mnie zaskoczy i nie będziemy się spotykać, i tak będę się świetnie bawił w Paryżu i będę miał jeszcze lepszą historię dla wszystkich moich przyjaciół z dzieciństwa, powiedział. To stwierdzenie oddaje żądnego przygód i optymistycznego ducha, jaki Alexis wniósł do ich rozwijającego się związku. Gotowość do podejmowania ryzyka, nawet jeśli się to nie opłaca. Okazało się, że ryzyko było tego warte. Ich spotkanie w Paryżu było czymś więcej niż tylko nieformalnym spotkaniem.
To był początek głębokiej i znaczącej relacji. Pomimo bardzo odmiennego pochodzenia i wymagań zawodowych, znaleźli wspólną płaszczyznę we wspólnym poczuciu humoru, wzajemnym szacunku i głębokim podziwie dla wzajemnych osiągnięć. We wrześniu 2015 ich związek przekształcił się z przypadkowego spotkania w coś znacznie poważniejszego. Alexis, zawsze jej wspierająca partnerka, wzięła udział w US Open, aby kibicować Serenie podczas jej zawodów. Ten publiczny pokaz wsparcia był kamieniem milowym w ich związku. Alexis nie był tylko potentatem technologicznym. Był kimś, kto rozumiał znaczenie kariery Sereny i był dumny, że mógł stać u jej boku. Swoimi uczuciami podzielił się na Instagramie, zapisując post. Przyjedź do królowej. Lepiej tego nie przegap. To zdanie, zapożyczone z popkultury, było nie tylko świadectwem umiejętności Sereny na korcie, ale także żartobliwym ukłonem w stronę ich dynamicznej relacji. W grudniu 2016 roku Serena Williams wydała zaskakujące oświadczenie, które wywołało burzę w internecie. W szczerym poście na Reddicie, platformie, której współzałożycielem jest Alexis Ohanian, Serena podzieliła się wiadomością o ich zaręczynach w formie słodkiej, poetyckiej historii. Reklama była wyjątkowa nie tylko pod względem medium, ale także treści, odzwierciedlając połączenie tradycji i nowoczesności pary. W wiadomości Sereny opisano, jak Alexis zabrała ją z powrotem do miejsca, gdzie wszystko się zaczęło. Do hotelu w Rzymie, gdzie się poznali. To właśnie tam, przy tym samym stole przy basenie, gdzie żartobliwie rywalizowali o miejsce, Alexis uklękła na jedno kolano i oświadczyła się. Poetycki charakter propozycji, przesiąknięty osobistą historią, świadczy o przemyślanej i romantycznej więzi, która łączy parę. Ich zaangażowanie stanowiło ważny kamień milowy, ale świat nie wiedział, że na horyzoncie pojawiła się jeszcze większa wiadomość. W kwietniu 2017 roku Serena Williams nieumyślnie wprawiła w ruch młyn plotek. Przypadkowo zamieściła na swoim publicznym koncie prywatny Snapchat, Snap, na którym widać Serenę z małym brzuszkiem. Został opatrzony podpisem 20 tygodni, co wywołało natychmiastowe spekulacje, że gwiazda tenisa spodziewa się pierwszego dziecka. Post został szybko usunięty, ale potem tajemnica wyszła na jaw. Niedługo potem Serena potwierdziła tę wiadomość, jak tylko mogła, pisząc na Instagramie szczery list do swojego nienarodzonego dziecka. W swoim emocjonalnym przesłaniu Serena zwróciła się bezpośrednio do dziecka, dzieląc się swoimi głębokimi uczuciami i ekscytacją związaną z zostaniem matką. Moje najdroższe dziecko, zaczęła. Dałeś mi siłę, o której istnieniu nie wiedziałam.
Nauczyłeś mnie prawdziwego znaczenia ciszy i spokoju. Nie mogę się doczekać spotkania z tobą. Wiadomość była pełna miłości i oczekiwania, dając wgląd w głęboką przemianę, jakiej doświadczała Serena, gdy przygotowywała się do zostania matką. Przesłanie odbiło się szerokim echem wśród wielu osób nie tylko ze względu na treść, ale także ze względu na moment. Serena, będąc w ciąży, wygrała Australian Open w styczniu 2017 r., co podkreśliło jej legendarny status w świecie sportu. Oczekiwanie rosło w miarę zbliżania się terminu porodu Sereny. Wreszcie 1 września 2017 roku para powitała na świecie córkę Alexis Olympię Ohanian Jr. Narodziny córeczki zostały przyjęte z radością i świętowaniem przez parę i ich fanów na całym świecie. Alexis Ohanian na Instagramie ogłosiła przyjście na świat córki wzruszającym postem. Witamy, Alexis Olympia Ohanian Jr. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że możemy cię poznać, napisał, dzieląc się przebłyskiem miłości i dumy, jakie odczuwał jako nowy ojciec. Z czułością określił także ich noworodka jako idealnego towarzysza mamy, co było ukłonem w stronę bliskiej więzi, jaką bez wątpienia łączyły Serenę i ich córkę. Narodziny Alexis Olympia rozpoczęły nowy rozdział w życiu Sereny i Alexis. Ale ich podróż jeszcze się nie skończyła. Zaledwie 2 miesiące po powitaniu na świecie córeczki para rozpoczęła kolejne niezapomniane wydarzenie. Ślub. 16 listopada 2017 roku Serena i Alexis pobrali się podczas wystawnej ceremonii w Nowym Orleanie. Ślub był po prostu bajkowy. Zgromadził rodzinę, przyjaciół i niektóre z największych osobistości branży rozrywkowej. Para zdecydowała się pobrać w Nowym Orleanie, mieście znanym z bogatej historii, tętniącej życiem kultury oraz głębokich korzeni w muzyce i imprezach, co stanowi idealne miejsce na wesele, które było zarówno eleganckie, jak i tętniące życiem. Ceremonia odbyła się w Centrum Sztuki Współczesnej, miejscu, które pozwoliło parze połączyć miłość do nowoczesności i tradycji. Lista gości była pełna gwiazd, a wśród wielu znanych twarzy znalazły się Beyoncé, Jay-Z, Kim Kardashian i Anna Wintour. Jednak pomimo głośnego charakteru wydarzenia, ślub był głęboko osobisty i odzwierciedlał wspólną podróż pary. Serena Williams nigdy nie bała się światła reflektorów. Ale w styczniu 2018 roku podzieliła się tym światłem z kimś wyjątkowym, ze swoją nowonarodzoną córką, Alexis Olympia Ohanian Jr. Duet matki i córki trafił na pierwsze strony gazet, gdy trafił na okładkę Vogue'a z okazji urodzin Alexis Olympia. Pierwszy występ na okładce jednego z najbardziej prestiżowych magazynów o modzie na świecie. Ta okładka była nie tylko kamieniem milowym dla Sereny, ale także uczyniła Alexis Olympię najmłodszą osobą, która pojawiła się na okładce Vogue'a, mając zaledwie 3 miesiące.
Okładka Vogue'a była czymś więcej niż tylko oszałamiającą fotografią. Była to uroczystość upamiętniająca przejście Sereny w macierzyństwo i jej dalszą drogę jako profesjonalnej sportsmenki. Na okładce Serena opowiedziała o wyzwaniach i radościach bycia nową mamą, w tym o trudnościach, z jakimi borykała się po porodzie. Jej otwartość na temat problemów zdrowotnych po porodzie odbiła się szerokim echem u wielu osób, ugruntowując jej rolę nie tylko ikony sportu, ale także zdecydowanej orędowniczki zdrowia i dobrego samopoczucia kobiet. Konto Alexis Olympia na Instagramie, prowadzone przez jej rodziców, w uroczym poście uchwyciło emocje związane z tym kamieniem milowym. Nie mogę się doczekać następnego. Może pewnego dnia. Mama i tata zawsze powtarzali mi, żebym miała wielkie marzenia, ale teraz powiedziano mi, że mam 3 miesiące i jestem najmłodszą dziewczyną z okładki Vogue'a. W poście podkreślono mieszankę humoru i dumy, jaką Serena i Alexis wnoszą do swoich ról rodzicielskich. W przesłaniu nie tylko uczczono to osiągnięcie, ale także powtórzono wartości, za którymi od dawna stoi Serena, czyli wielkie marzenia, wyznaczanie celów i przełamywanie barier bez względu na szanse. Zaledwie 6 miesięcy po okładce Vogue'a Serena i jej mąż, Alexis Ohanian, po raz kolejny znaleźli się w centrum uwagi. Tym razem podczas jednego z najważniejszych wydarzeń roku, ślubu Meghan Markle z księciem Harrym w St. George's, kaplica w Windsorze. Ślub, który odbył się w maju 2018 roku, był widowiskiem światowym, przyciągającym uwagę z całego świata. Serena i Alexis, bliskie przyjaciółki Meghan, zwróciły na siebie uwagę, gdy przybyły na ceremonię, emanując elegancją i stylem. Związek Sereny z Meghan Markle sięga kilku lat. Po raz pierwszy spotkali się w lutym 2014 roku na imprezie Celebrity Beach Bowl organizowanej przez DirecTV, wydarzeniu, które zgromadziło gwiazdy z różnych dziedzin na dzień pełen zabawy i gier. Pomimo różnic w pochodzeniu Meghan odniosła sukces jako aktorka w przebojowym serialu W garniturach, a Serena była już legendą tenisa. Szybko połączyły ich wspólne doświadczenia jako kobiety w oczach opinii publicznej. Ich przyjaźń pogłębiała się przez lata, a Serena często mówiła o wsparciu, jakie sobie nawzajem okazywali. Kiedy więc Meghan zaprosiła Serenę na swój ślub, było to świadectwem ich bliskiej więzi. Na królewskim weselu Serena, ubrana w oszałamiającą różową sukienkę Versace, pokazała swoje wyczucie mody, demonstrując jednocześnie wdzięk i pewność siebie, z której jest znana. Alexis siedząca obok niej wyglądała elegancko jak zawsze, doskonale komplementując Serenę. Obecność pary na weselu była dla wielu wydarzeniem, ponieważ reprezentowali nie tylko wspaniałą i wpływową parę, ale także bliskich przyjaciół panny młodej, którzy wspierali ją w jej wielkim dniu. Lato 2018 roku nadal było dla rodziny pełne wydarzeń. W lipcu Serena, Alexis i ich córka Olimpia poleciały do Włoch na tak potrzebny letni wypoczynek.
Włochy miały dla pary szczególne znaczenie. W końcu to właśnie w Rzymie spotkali się po raz pierwszy, a Alexis oświadczył się Serenie w tym samym mieście, co uczyniło je romantycznym miejscem pełnym wspomnień. Rodzinne wakacje we Włoszech były wypełnione relaksem, eksploracją i oczywiście mnóstwem miłości. Gdy lato dobiegało końca, Serena i Alexis obchodziły kolejny kamień milowy, pierwszą rocznicę ślubu. 16 listopada 2018 roku Serena opublikowała na Instagramie dyskretne, ale szczere selfie z Alexis, aby upamiętnić tę okazję. Rok później podpisała zdjęcie, zwięźle oddając istotę ich związku. Partnerstwa zbudowanego na wzajemnym szacunku, miłości i wspólnej wizji przyszłości. Wiadomość przypominała, że pomimo głośnego życia Serena i Alexis ceniły proste chwile, ciche uroczystości i wspólne podróże. W 2019 roku Serena Williams po raz kolejny udowodniła swój status światowej ikony i potęgi mody, współprzewodnicząc corocznej gali Met, jednego z najbardziej prestiżowych i oczekiwanych wydarzeń w świecie mody. Gala Met znana jest z ekstrawaganckich tematów, listy gości znanych osobistości i, oczywiście, niezapomnianych chwil na czerwonym dywanie, jakie zapewnia co roku. Jako współprzewodnicząca Serena Williams miała za zadanie nadać ton wydarzeniu, a z tym zadaniem poradziła sobie dzięki swojemu charakterystycznemu talentowi i pewności siebie. Podczas gali Serena nie zawiodła. Zachwycała na czerwonym dywanie w zapierającej dech w piersiach żółtej sukience Versace, która doskonale wpisała się w obozową tematykę wieczoru. Notatki o modzie. Sukienka była arcydziełem designu. Składała się z warstw zwiewnego materiału w słonecznym odcieniu, który emanował energią i optymizmem. Suknię ozdobiono odważnymi różowymi kwiatowymi ozdobami, które dodały zabawnego akcentu, który idealnie pasował do tematu wieczoru, który celebrował przesadną modę i sztukę bycia przesadną. Serena uzupełniła swoją stylizację parą szytych na miarę tenisówek Nike, co stanowiło ukłon w stronę jej sportowych korzeni i stwierdzenie, że wygoda i styl rzeczywiście mogą iść w parze. Serenie na tym wydarzeniu towarzyszył jej mąż, Alexis Ohanian, który pod każdym względem wyglądał na wspierającego i dumnego partnera. Alexis, utalentowany przedsiębiorca i współzałożyciel Reddita, sam nie jest obcy temu, kto zwraca na siebie uwagę, ale na gali Met wydawał się być więcej niż szczęśliwy, że pozwolił Serenie zabłysnąć. Para pozowała do zdjęć na czerwonym dywanie, emanując niewymuszoną elegancją, która definiuje ich jako jedną z najbardziej podziwianych, pełnych mocy par Hollywood. Po wydarzeniu Alexis podzieliła się na Instagramie chwilą ze swojego wspaniałego wieczoru.
Dwóch pracujących rodziców wybiera się na randkę, opisał zdjęcie swoje i Sereny, oddając zarówno ich oszałamiający wygląd, jak i wyjątkowość wieczoru. Podpis przypomina, że nawet pośród wymagającej kariery zawodowej i obowiązków rodzicielskich Serena i Alexis wciąż znajdowały czas, aby cieszyć się swoim towarzystwem, wykorzystując każdą okazję do ponownego nawiązania kontaktu jako para. Serena podzieliła się także swoim romantycznym wspomnieniem na Instagramie, ale to było bardziej osobiste i intymne i przypominało cenny moment w ich związku. W swojej wiadomości Serena wspomniała noc w Paryżu, mieście, które odegrało ważną rolę w ich historii miłosnej. Pamiętasz, jak poprosiłem cię o opowiedzenie mi historii o 2:00 w nocy przed naszym hotelem? Potem zasnęłam w twoich ramionach, napisała. To czułe wspomnienie, którym podzieliła się z milionami jej obserwujących, dało wgląd w słodszą, bardziej prywatną stronę ich związku, zbudowanego na miłości, zaufaniu i małych chwilach, które często znaczą najwięcej. W miarę upływu roku Serena i Alexis w dalszym ciągu wzmacniały swoją więź, zarówno jako para, jak i jako rodzice ich córki, Alexis Olympia. W listopadzie 2019 roku osiągnęli kolejny kamień milowy, 2 lata małżeństwa. Aby uczcić drugą rocznicę ślubu, para świętowała w wielkim stylu, co stanowiło hołd dla wspólnej podróży, którą przebyli. Alexis po raz kolejny wyraziła na Instagramie swoją miłość i podziw dla Sereny, publikując serdeczną wiadomość, która odzwierciedla głęboką więź, jaką ich łączy. Świętuję moją drugą rocznicę, jeżdżąc lub umierając w Serena Williams. Zawsze gotowy na kolejne wydarzenie Black Tie. Netflix i relaksujący wieczór, napisał. Ten post oddaje istotę ich związku. Idealne połączenie uroku i prostoty, w którym wielkie wydarzenia równoważone są spokojnymi nocami w domu. W lutym 2021 roku Serena Williams i Alexis Ohanian pokazali światu intymny wgląd w swoje życie, przedstawiając swój wspaniały dom dla Architectural Digest. Film fabularny nie był jedynie oprowadzaniem po luksusowej rezydencji, ale wglądem w życie jednej z najsłynniejszych par świata. Od eleganckich przestrzeni mieszkalnych po wyjątkowe akcenty osobiste, dom był odzwierciedleniem ich osobowości, osiągnięć i życia, które wspólnie zbudowali. Jednym z najczęściej omawianych aspektów ich domu był pokój trofeów Sereny, przestrzeń, w której znajduje się skarbnica pamiątek po jej legendarnej karierze tenisowej. Sala była wypełniona trofeami, medalami i nagrodami obejmującymi dziesięciolecia dominacji tego sportu, a każda z nich opowiadała historię ciężkiej pracy, determinacji i bezprecedensowego sukcesu. Ale dla Alexis pokój zawierał coś jeszcze bardziej wyjątkowego niż błyszczące trofea.
To fragment historii Sereny, który dokumentuje jej podróż od młodej, pełnej nadziei osoby do światowej ikony. Na Twitterze Alexis udostępniła swój ulubiony przedmiot z kolekcji Sereny, ujawniając limitowaną edycję karty kolekcjonerskiej z jej początków w tenisie. Wszyscy oglądaliście pokój z trofeami w naszym domu. Ale Serena Williams nie pokazała wam tutaj mojego ulubionego Graala, napisała na Twitterze obok zdjęcia karty. To setna gra z jego karty debiutanta. Tylko oficjalne oczy zauważają tę kartę kolekcjonerską. Relikt początków Sereny, symbolizujący nie tylko jej drogę do sławy, ale także długą drogę, którą przeszła, aby stać się legendą, którą jest dzisiaj. Duma Alexisa z tego konkretnego dzieła była widoczna, gdy świętował osiągnięcia swojej żony od jej początków w sporcie. Ich związek, zbudowany na wzajemnym szacunku i podziwie, zawsze cenił uczciwość i ciężką pracę. Podczas filmu z pytaniami i odpowiedziami do gry Bumbles the Issue, Serena została zapytana o najbardziej zaskakujący aspekt małżeństwa. Jej odpowiedź była szczera i wnikliwa, odzwierciedlając rzeczywistość utrzymywania silnego związku. Małżeństwo nie jest szczęściem, ale może być, jeśli nad nim popracujesz, przyznała. Nauczyłam się, że miłość to niesamowite uczucie i jeśli masz okazję ją poczuć, jest to coś wyjątkowego. Słowa Sereny podkreśliły wysiłek i poświęcenie, jakie ona i Alexis włożyły w swoje małżeństwo, uznając, że choć nie zawsze jest to łatwe, nagroda jest ogromna i głęboko satysfakcjonująca. Alexis z wdziękiem i dobrym humorem przyjął także rolę męża Sereny. Kiedy fanka na Twitterze skomentowała: „Podoba mi się, że nie przeszkadza ci, że nazywają cię mężem Sereny Williams”, Alexis odpowiedział swoją charakterystyczną pokorą i dowcipem. Pewnego dnia zostanę miliarderem, który sam dorobił się majątku, a większość ludzi nadal będzie mnie znać jako męża Sereny lub ojca Olimpii i nie przeszkadza mi to. Jego odpowiedź podkreśliła głęboki szacunek i podziw, jakim darzy Serenę, a także jego pocieszenie w postaci faktu, że pomimo własnych znaczących osiągnięć, często definiuje go relacja z jednym z najsłynniejszych sportowców świata. Serena i Alexis musiały zachować równowagę między karierą na wysokim szczeblu a życiem rodzinnym. W maju 2021 roku Alexis opowiedziała o swojej ciągłej walce o znalezienie właściwej równowagi między życiem zawodowym a prywatnym, co jest wyzwaniem, z którym wiele osób może się utożsamić. Podczas występu w CBS This Morning pochwalił Serenę za jej umiejętność ustalania priorytetów tego, co najważniejsze. Jedną rzeczą, nad którą wciąż pracuję, jest zrównoważenie tego z czasem wolnym. Czasem wolnym. Czasem na reset i naładowanie baterii, powiedział. Coś, w czym jest naprawdę dobra, to wyłączanie tego i skupianie się na czasie rodzinnym lub prywatnym. Zawsze jestem o krok od ponownego zagłębienia się w listę wymagań lub powrotu do pracy. Zdecydowanie nadal od czasu do czasu poddaję się kontroli, ponieważ jest to coś, w czym chcę być jak najlepszy. Myślę, że wszyscy tak robimy.
Podziw Alexis dla zdolności Sereny do utrzymywania równowagi wykraczał poza jej osiągnięcia zawodowe. Był także bardzo dumny, że mógł ją wspierać podczas meczów tenisowych. Podczas French Open 2021 na Instagramie poinformował, że zawsze był najgłośniejszym kibicem na trybunach. Zawsze, napisał, odnosząc się do swojego entuzjastycznego wsparcia dla Sereny, dodając: nie martw się, mama ryczy. Niestety, 2021 sezon Sereny został zniweczony przez kontuzję, ponieważ zmuszona była wycofać się z Wimbledonu po kontuzji nogi. Nawet w tym trudnym czasie Alexis pozostała jej największą cheerleaderką, publikując swoje zdjęcie na korcie z prostym, ale mocnym podpisem Emoji Corny, symbolizującym jej trwały status królowej tenisa. Pomimo niepowodzeń para nadal dzieliła się ze światem swoją podróżą, pokazując nie tylko swoje publiczne triumfy, ale także prywatne radości. Podczas Met Gala 2021 po raz kolejny przykuli uwagę na czerwonym dywanie. Alexis nie mógł powstrzymać się od zachwytu nad królewskim wyglądem swojej żony i zamieścił na Instagramie wpis, w którym Serena wyglądała dziś królewsko. Gala Met była dla nich czymś więcej niż tylko wspaniałym wieczorem. To była rzadka randka w środku ich pracowitego życia. Alexis podpisała urocze czarno-białe zdjęcie przedstawiające parę całującą się podczas rzadkiej randki na łonie natury, oddając wyjątkowość tej chwili. Rodzina jest w centrum wszystkiego, co robią Serena i Alexis, co było widoczne na zabawnych zdjęciach z fotobudki, które zrobili ze swoją córką Olimpią podczas wydarzenia. Nasza rodzina jest wieczna, napisała Alexis na Instagramie. To uczucie podsumowuje ich głębokie zaangażowanie wobec siebie nawzajem i córki. Świętując czwartą rocznicę ślubu w listopadzie 2021 roku, Serena i Alexis poświęcili trochę czasu na refleksję nad wspólną podróżą. Serena podzieliła się serdecznymi wspomnieniami, dziękując Alexis za to, że każdy wspólny dzień był wyjątkowy. Alexis ze swojej strony wyraziła swoją wdzięczność za wspólne życie, publikując post: 4 lata temu sprawiłeś, że jestem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie, a nasza mała rodzina sprawia, że z każdym dniem czuję większą wdzięczność. Ich hołdy rocznicowe są świadectwem siły ich związku, zbudowanego na miłości, wzajemnym szacunku i nierozerwalnej więzi, która z każdym rokiem staje się silniejsza. W 2024 roku Serena Williams po raz kolejny urzekła świat sportu, nie tylko swoimi umiejętnościami na korcie tenisowym, ale także charyzmą i opanowaniem jako gospodarz ceremonii rozdania nagród ESB w Los Angeles. To prestiżowe wydarzenie, honorujące najlepszych sportowców i momenty sportowe, stało się jeszcze bardziej wyjątkowe dzięki obecności rodziny Sereny. Gdy spacerowała po czerwonym dywanie przed ceremonią, do Sereny dołączył jej mąż Alexis Ohanian i ich najstarsza córka, Alexis Olympia Ohanian Jr. Trio promieniowało szczęściem, a ich uśmiechy i niewymuszony wdzięk przykuwały uwagę fotografów i fanów.
Rodzinna chwila na czerwonym dywanie w przejmujący sposób przypomniała podróż Sereny, zarówno jako profesjonalnej sportsmenki, jak i kobiety, która potrafiła pogodzić wymagania legendarnej kariery sportowej z radościami i obowiązkami życia rodzinnego. Ubrane nienagannie, pozowały do zdjęć, a Serena stała wysoka i pewna siebie, uosabiając siłę i elegancję, z której jest znana. Alexis Ohanian, zawsze wspierający mąż, uśmiechał się dumnie do swojej żony, podczas gdy uroczo ubrana mała Olimpia odzwierciedlała postawę swojej matki, już wykazując oznaki pewności siebie, którą prawdopodobnie odziedziczyła po obojgu rodzicach. Chociaż nagrody ESP były świętem osiągnięć sportowych, wieczór dał także Serenie i Alexis okazję do refleksji nad ich osobistą podróżą jako pary. Podróżą, która rozpoczęła się od niekonwencjonalnej pierwszej randki.